Siema. Dzisiaj pokażę Wam, jak wybrać najsłodszego arbuza w sklepie. Większość z nas zna tylko metodę na pukanie w arbuza, ale i tak nie potrafi po niej tak naprawdę poznać, który jest słodki. Pierwsza rzecz, na którą musicie zwrócić uwagę, to czy jest zaschnięta tutaj ta łodyżka. Jeżeli nie jest zaschnięta, to znaczy, że arbuz był zerwany niedojrzały. Po drugiej stronie mamy pępek arbuza. Tutaj musicie zobaczyć, czy ta kropeczka tutaj jest jak najmniejsza, bo jeżeli jest malutka, to znaczy, że kwiat arbuza został dobrze zapylony przez pszczoły i będzie mnóstwo nasion, a im więcej nasion, tym słodszy arbuz. To te paski, które są na arbuzie, muszą być wysoko kontrastowe, czyli dobrze widoczne i nieprzerywane nigdzie. Kolejna istotna rzecz, czyli ta żółta plamka. Musi być koniecznie żółta, ciemnożółta, bo to znaczy, że arbuz miał czas leżeć na polu i dobrze dojrzał, zrobił się słodki w środku. Jeżeli to będzie biały albo taki jasno-zielonkawy, to znaczy, że arbuz był zerwany, niedojrzały i nie będzie za słodki. Kolejna sprawa to jak ciężki jest arbuz. Jeżeli weźmiecie dwa arbuzy tego samego rozmiaru, to zawsze wybierajcie tego cięższego. I ostatnia sprawa, czyli połysk arbuza. Wybierajcie te, które są matowe, bo te błyszczące są niedojrzałe. Zobaczcie sobie, ile ma nasion. Jak zwykle rady Lean doskonale się sprawdziły. Przesłodki.